Wiedziałam, że zadanie, jakie mnie czeka, nie będzie łatwe. Mój przyjaciel żywy miał niedługo zginąć w Bobrujsku. Nie udało mi się go ocalić.
Ziunia, szukają cię.
Ale to jest niemożliwe!
Jak to nie słyszałaś?
Ale skąd oni mogli wiedzieć?
Chcą za ciebie 40 000 rubli.
Nie wierzę w to!
Musisz uciekać. Tylko uważaj na siebie. To są wszystkie informacje. Musisz je szybko dostarczyć do sztabu.
Co to są za dokumenty?
O rozmieszczeniu wojsk bolszewickich.
I akurat ja mam je dostarczyć?
Tak, to konieczne. Do Słucka.
Jedyne, co mi zostało, to uciekać dalej. Tak jak uciekłam z Wilna, tak teraz znów. Przed siebie, do Słucka. Myślałam, że umrę. Już praktycznie nie było dla mnie nadziei. W twarzy jednego z żołnierzy dostrzegłam poważny wzrok mojego starego sąsiada. Boże, nikt nie był mi tak bliski nigdy, jak on w tamtym momencie.
Uciekaj.
W głowie miałam jedną myśl. Ziuta, to jest twoja jedyna szansa. Jedna na milion. Albo uciekniesz, albo zginiesz w tym lesie. Biegłam tak długo, że aż nogi odmawiały mi posłuszeństwa. Wiatr zdawał się wiać z mocą prawdziwego tornada. Byłam pewna, że zaraz mnie zdmuchnie. Uciekłam. Mój Boże, ja naprawdę wtedy uciekłam. Jedyną szansą było przepłynięcie rzeki. Zostawiłam na wilgotnej trawie resztki swojego dobytku. Tak jak resztki przyszłego życia, mojej rodziny, moich przyjaciół. Liczyła się tylko misja. Moja misja. I moja Polska.
Sikorski nie mógł uwierzyć. Rzucił dokumenty, myśląc, że to oszustwo.
Co to jest, dziewczyno?
To są dokumenty z Bobrujska na temat umieszczenia wojsk bolszewickich.
Długo tłumaczyłam, co mnie spotkało. Opowiadałam o ojcu w więzieniu, o żywym w bobrujskiej twierdzy i o samej sobie. Nie miałam się gdzie podziać. To było straszne.
Nie martw się o Żywego, zajmiemy się nim. Przekażesz te dokumenty do Warszawy.
Warszawa brzmiała poważnie i obco, ale wszystko było lepsze niż śmierć. Wszystko było lepsze niż przegrana, niż porażka. I skoro kraj mnie potrzebuje, muszę iść. I pójdę. I pójdę.